Dlaczego wy nic nie robicie z korupcją, eksmisjami, zabójstwami, menelstwem?
Czyli dla ciebie to ja jestem zła, a ty jesteś dobry.
Jeżeli nawet jesteś dobra, to jesteś nieudolna. Połowa z tych, co tu patrzą na nas zza szyby, bierze w łapę, a druga połowa chce tylko dotrwać do emerytury.
To dlatego komenda była na twojej liście?
Powiedz mi, gdyby pijany menel przejechał ci dzieciaka, co byś zrobiła? Wiem, co byś zrobiła, wiem. Tylko to by było dobre czy złe?
Nie rozmawiamy o mnie. Zacząłeś swoją misję po śmierci żony?
Wiesz, jak było? Facet, który uderzył w żankę, nawet nie uciekał. Był za bardzo pijany. Dwa i osiem we krwi. Zapłacił komu trzeba. Świadkowie zeznali, że kto inny prowadził i się wywinął.
Skąd wiesz, że tak było?
Bo jestem prywatnym detektywem?
Czyli wiesz, że facet zniknął kilkanaście miesięcy po wypadku. Obstawiam, że nie żyje.
Widać mu się należało.
Powiedz mi, dlaczego taki dobry facet robił takie rzeczy?
Z miłości.
Do kogo?
Do Łodzi. Robiłem to z miłości do tego miasta.
Cukiego też zabiłeś z miłości do Łodzi? Czy dla idei?
Lubiłem Cukiego. Ale gdyby trzeba było, zrobiłbym to jeszcze raz.
Uważasz się za Boga?
Przestań.
Dlaczego wciągnąłeś w to Maćka?
Maciek nie ma z tym nic wspólnego.
Złamałeś tego chłopaka.
On myślał, że to jest tylko zabawa, rozumiesz? Robił te swoje zabawki, ja zajmowałem się resztą. To jest zdolny chłopak i będzie z niego dobry inżynier.
Nie sądzę. Po psychiatryku mało kto zostaje profesorem. Tak. Chłopak jest u czubków, nieprędko wyjdzie. Trafił tam po tym, jak kazałeś go wyrobić tej dziewczynie. Pamiętasz ją? Miała piętnaście lat.
I tak była zepsuta, a Maćka nie chciałem skrzywdzić.
Jej też nie chciałeś skrzywdzić?
Gdyby wtedy menele nie wyskoczyli mi na drogę, nic by się nie stało.
Czyli to oni są winni, nie ty.
Wystarczy na dziś.
Kto ci przekazywał informacje o śledztwie?
Kończymy.
To ja o tym decyduję.